Siema, tu Master Hyzio, witam w trzysta siedemdziesiątym drugim odcinku z Minecrafta, a w tym odcinku omówienie snapshotu dwadzieścia jeden W jedenaście A. I tak, to jest czternasty snapshot, który wyszedł w środę i sorry, że to nagrywam dopiero dzisiaj, bo niestety byłem zajęty nagrywaniem seedów z Reddita wziętych, ale dobra. I to jest tak, czternasty snapshot, który naprawia liczne błędy, z których wiele dotyczy tekstur i problemów z renderowaniem. Aha. I także dodaje nowe mechanizmy związane z miedzią. Co dodano? Generalne klawisze. Dodano skrót F trzy i L do generowania i utrwalenia wskaźników wydajności z gry, podobne do komendy debug. Aha, czyli piszę tak. Profilowanie rozpoczęte. Koniec nastąpi za dziesięć sekund lub po ponownym wciśnięciu kombinacji F trzy plus L. I właśnie jak się to naciśnie, to zapisuje to właśnie w tej ścieżce, która jest niżej. User, subdata, roaming, Minecraft, debug, profiling, no i data i godzina. Cząsteczki. Dodano Electric Spark, Scrape, Wax Off i Wax On. Tagi. Dodano Cluster Max Harvestable, tag przedmiotu. Zawiera wszystkie kilofy. No i zmiany, bo właściwie to większościowo to bardziej zmienia coś. I tak, te za zarodki ametystu. Wydobywanie tego ręką, pistonem lub w inny sposób powoduje teraz wyrzucenie dwóch odłamków ametystu zamiast żadnego. Wydobycie dowolnym kilofem może teraz zostać użyte do opuszczenia czterech odłamków ametystu zamiast żelaznego lub wyższego kilofa. Azalia. Może być jako paliwo w piecu. Big Drip Leaf, czyli wielki spadkoliść. Złamanie łodygi powoduje teraz upuszczenie bloku. Teraz można odkleić kostkę na łodydze, aby Drip Leaf mógł rosnąć. I tak, blok miedzi, cięta miedź i warianty. Plaster miodu może być teraz używany do woskowania, aby dopasować do Bedrock Edition to. Podczas woskowania kostki tworzą żółte cząsteczki. Jakby to teraz tak pokazać? Tak, mamy blok miedzi normalny. No, tak właśnie wygląda. Używając dozownika z plastrem miodu, woskuję je. No i to też dopasowane do tej wersji Bedrock Edition. I tak, siekiery mogą być teraz używane do zdrapywania wosku i utleniania, jeden etap naraz. Podczas zeskrobywania wosku z kostki tworzą się białe cząstki. O właśnie takie coś. Błyskawica może teraz oczyścić utlenianie, cofając proces utleniania o jeden lub kilka etapów. Szanse na oczyszczenie i liczbę cofniętych etapów są tym większe, im bliżej trafionego bloku. Woskowane bloki miedziane można przerobić na cztery miedziane wlewki. I oczywiście to też dopasowane z wersją Bedrock. I jakby to pokazać? I właśnie tak to działa. Widać takie białe cząsteczki przy piorunochronie. O!
O, właśnie widać. Z utlenionej miedzi przewróciło do normalnej miedzi. Tutaj zaśniedziała miedź. No i tak, statyw alchemiczny. Zmieniono ikonę mikstury w interfejsie, aby odzwierciedlić nową teksturę butelki w aktualizacji tekstury. Aha. Usunięto kilka przypadkowych pikseli z tekstury G U I. Kocioł. Wiadra z lawą i puch śnieżny można teraz opróżniać w odpowiednich napełnionych kotłach. Tak, Cave Vines, czy chyba te od tych świecących jagód. Zmieniono nazwę części z Cave, z Cave Vines Head i Cave Vines Body odpowiednio na Cave Vines i Cave Vines Plant. Identyfikatory również się zmieniły. Teraz wszystkie części dają poziom światła czternaście. Wcześniej tylko dolna część dawała poziom czternasty, inne dziesiąty poziom światła. Teraz spowalniają gracza i można się na nie wspinać. Ten pozłocony Blackstone, czyli ten czernit, czyli to coś. Złocony czernit, tekstura uległa zmianie. Tak wygląda. No i teraz świecący liszaj. Mączki kostnej nie można już używać, jeśli nie ma bloków, którymi można by się posmarować. Można teraz używać w kompostowniku. Blok trawy. Zmieniono część ziemi bocznej tekstury śnieżnej trawy, aby pasowała do zwykłej trawy. Wiszące korzenie. Teraz renderuje się losowo z przesunięciem od środka. Usunięcie bloku podtrzymującego nie pozwala mu już pływać. Pulpit. Lekko skurczona górna część, aby zapobiec walce z ogniem. Piorunochron. Teraz może być podmokły. Teraz zmienia kolor na biały po uderzeniu pioruna. Teraz ma nowy stan blokowy zasilany, używany do określenia, czy pręt staje się całkowicie biały po uderzeniu pioruna. Teraz emituje cząsteczki w kontakcie z deszczem. Blok z mchu. Można łączyć z kostką brukową lub kamiennymi cegłami, aby uzyskać omszałe wersje tych bloków. Oprócz bloków mchu nadal można używać tych pnączy. Oprócz siekiery i motyki są teraz odpowiednie narzędzia, aby je zebrać. Dynia. Zmieniono jeden piksel górnej tekstury, bo wtedy kojarzyło się z takim małym czymś. Małym symbolem, której nazwy nie będę wymawiał w ogóle. Zakorzeniona ziemia. Używanie mączki kostnej z dowolnej strony powoduje wzrost wiszących korzeni pod spodem. Znaki. Zmieniono tekstury znaków akacji, brzozy, ciemnego dębu, dżungli, dębu i świerku, aby odzwierciedlić nowe tekstury w aktualizacji tekstur. Mały dripleaf. Kierunek zwrócony małym dripleafem jest teraz określany przez kierunek, w którym gracz jest zwrócony podczas układania go. Wędzarka. Zmieniono górną teksturę. Pylikwiat. Usunięcie bloku podtrzymującego nie pozwala mu już dalej istnieć. Przyciemniane szkło. Nie powoduje już uduszenia, moby nie mogą już pojawiać się na nim. Zmiany przedmiotów. Drzwi tropikalne. Zmieniono teksturę drzwi do dżungli, aby odzwierciedlić teksturę bloku w aktualizacji tekstur.
Czyli takie coś, co trzymam w ręce. Teraz tak, widmowe strzały. Wystrzelone widmowe strzały są teraz całkowicie złote, aby odzwierciedlić teksturę przedmiotu, w tym tym. Trzcina cukrowa. Zmieniono teksturę trzciny cukrowej, aby lepiej odzwierciedlała zabarwienie biomu dodane w jeden siedem dwa. Moby. Koty. Zmieniono teksturę kota syjamskiego, głównie rozjaśniając go. Strażnik i starszy strażnik. Usunięto niektóre przypadkowe piksele z pliku tekstury. Osadnicy i zombie osadnicy. Przeniesiono górę, górną teksturę nakładki bibliotekarza na właściwą stronę tułowia. Podmioty inne niż mob. Obrazy. Zmieniono teksturę tylnej części tak, aby odzwierciedlała teksturę desek w aktualizacji tekstury. Generacja świata. Jaskinie. Poprawiono rozmiary jaskini. Bujne jaskinie. Zmniejszono ilość pływającej wody w bujnych jaskiniach. Żyły mineralne. Nieznacznie zwiększono częstotliwość występowania plamek rudy diamentu. Jeśli jakakolwiek ruda zastąpi tuf, będzie to ruda głębinowa. Rozgrywka. Zamrażanie. Zamrożone serca mają teraz inną teksturę w trybie hardkorowym, aby odzwierciedlić zwykłą teksturę serca. Tryb widza. Teraz można zobaczyć lawę i puszysty śnieg. Napisy. Dodano napisy do brzęczenia bloków ametystu. Dodano napis-, napisy do woskowania i usuwania wosku z bloków miedzianych. Są to wosk włączony i wosk wyłączony, ale nie są uruchamiane w grze. Zmieniono napisy do usuwania kłód i drewna ze skrobania siekierą na listwy siekiery. W przypadku gl-, bloków miedzianych stosuje się teraz skrawki topora, jednak nie jest uruchamiane w grze. Generalne tagi. Dodano winorośl jaskiniową i roślinę winorośli jaskiniowej do tagu Climbable. Dodano tuf do Deepslate Ore Replaceable tagu blokowego. Dodano przyciemniane szkło do Impermeable znacznika bloku. Usunięto z tagu bloku tuf z tagu Stone Ore Replaceable. No i oczywiście naprawiono błędy, sto dwadzieścia trzy problemy oraz coś, co zostało naprawione po ponad ośmiu latach. Czyli to rozwiązanie buga z nieodpowiednią teksturą niektórych bloków po przykryciu ich śniegiem. Także no... No to będzie wszystko, tak więc no to wszystko. Więc to było tyle, no to nara.